Ej, to ma pójść na... Nie, nie wstawimy tego na YouTube'a, nie? Dawaj. Morał tej historii jest taki, że pewnego dnia, jak ktoś chciał przyjść do mnie do pokoju, to postanowiłem spakować moje walizki w tak szybki sposób, że spierdoliłem za granicę i znalazłem się w terytorium Niemiec szybciej niż zdążyłem mrugnąć dwa razy. I można powiedzieć, że zajebiście, tak, bo tutaj jest idealny, idealny kraj na kapitalizm oraz policyjne trzepanie. Okej, <clears throat> ale problem z wyjechaniem do Niemiec był taki, że nie miałem zbytnio przyjaciół, nie? Na szczęście miałem farta, ponieważ nie miałem przyjaciół, ale miałem sąsiadów. Znaczy, mieszkaliśmy w takim domu z moimi rodzicami. To był taki śmieszny dom, bo jakby wynajmowaliśmy dom, ale nie wynajmowaliśmy całego domu, tylko jakby podzieliliśmy się piętrami, że jakby pierwsze piętro to było osobne mieszkanie i to było osobne mieszkanie i to mieszkanie było wynajmowane przez <clears throat> Żyda i stąd również nasze słowo klucz. Ten Żyd był ożeniony z jakąś Niemką, która była artystką. Mówiła, że jakoś coś maluje, ale w sumie w życiu nie widziałem, żeby trzymała pędzel w ręce i w sumie jakieś obrazki, które wisiały na ścianie, były porównywalne do tego, co Belle Delphine ostatnio namalowała, kręcąc dupą po jakimś kawałku papieru. No ale nieważne. W każdym razie nie miałem zbytnio dużo przyjaciół i w sumie to byli nawet spoko sąsiedzi, bo zawsze tam starali się jakoś nam pomóc. I jeździliśmy do jakichś urzędów razem i tak dalej itp. Było fajnie. No i właśnie problem był tylko taki, że oni czasami chcieli się tak zaprzyjaźnić, co nie? Ja ogólnie mam problem z tym, żeby się zaprzyjaźnić w życiu, nie? You know what I'm saying? I no oni chcieli się tak zaprzyjaźnić, więc zapraszali mnie czasami do góry, do siebie, do domu. I oprócz tego, że dosypowaliśmy sobie razem coś do herbatki czasami, to no ten ziomek chciał, bo on nie miał syna, ten Żyd, co nie? Miał syna i ten syn w sumie był chyba jakimś tam lekarzem, inżynierem, nie wiem, w każdym razie miał jakąś taką zajebistą profesję po studiach. Więc no, więc on w każdym razie powiedział mi, że oprócz tego, że ten jego syn ma jakąś tam profesję po studiach, to jeszcze jest producentem muzyki, co nie? <laughs> To jeszcze jest producentem muzyki. Więc ziomek mnie zaprosił do siebie, do góry, nie? Do swojego sex dungeona, bo w sumie może, no nie miał takiego sex dungeona, ale miał taki bez kitu taki gaming room, nie? Że miał, znaczy, no nie był taki game, to był taki boomer gaming room, że miał jakiegoś takiego peceta za, wiesz, za 200 dolków, którego kupujesz w Biedronce, nie? Miał postawiony kurwa szefuncio fotel, który wyglądał jak ta małpa z atomówek, co kurwa siedziała na fotelu. Dokładnie taki sam fotel. A za nim jakieś tam różne regały z książkami i tak dalej, nie wiesz, o co chodzi. I w każdym razie, <clears throat> no, w każdym razie zaprosił mnie do siebie, do tego gaming cave'a, do tego sex dungeona, żeby właśnie pokazać mi muzykę swojego syna, co nie?
I pomyślałem sobie, no dobra, no jakby źle nie może być, nie? Źle nie może być, bo czemu nie, no posłuchamy sobie i wyjdę tam po 5 minutach. Na szczęście okazało się, szczęście, nieszczęście, okazało się, że nie wyszedłem stamtąd po 5 minutach. Dlaczego? Ponieważ okazało się, że był wielkim fanem muzyki swojego syna. Więc odpala mi te bity, nie? I okazało się, że jego synek to nie był taki na gitarce, nie był taki na pianinku, nie był taki na trąbce, na flecie też nie grał. Okazało się, że robił jakiś taki pseudo dubstep, nie? I to była bardzo niezręczna sytuacja, bo ja ogólnie dubstepu nie słucham. Znaczy wtedy jeszcze coś tam się przewinęło, ale to był taki typowo chujowy dubstep, nie? Więc no, w każdym razie siedzimy tam, on to włącza, nie? I no trzeba jakoś zareagować na tą muzykę, wiadomo, nie? No bo w końcu ziomek mnie zaprosił do siebie do domu, to jest tam jego syn, czy tam whatever, nie? Więc jakby, no nie mogę powiedzieć, że jest chujowe, nie? <laughs> Nie mogę powiedzieć, że jest chujowe, nie mogę nic nie robić, bo to będzie niezręczne, nie? Więc <laughs> o kurwa. Więc ziomek nagle, kurwa, zaczyna się telepać do tej muzyki jak pierdolony rezus, co nie? I bez kitu, nie? Wiesz, on ma kurwa tak z 80 lat, myślicie, że to, bo on właśnie taki setting wam dać, nie? Ziomek ma kurwa 80 lat, już pół wyłysiał, nie? Ma ogólnie takie łyse włosy, znaczy no takie siwe włosy w chuj, kurwa, i ma takiego typowego kurwa nohala na pół twarzy, nie? Wiesz, kurwa, nagle zaczyna się gibać do tej muzyki jak pierdolony rezus, ja tak nie wiem, co robić, bo to ogólnie kurwa cringe'owa w chuj, nie? Ziomek kurwa jest, wiesz, 15 razy starszy ode mnie. Na dobrą sprawę mógł być moją trumną po tym, jak ja zginę. Łyse włosy, dokładnie, stary. No ale w każdym razie zaczyna się tam bujać, nie? Ja mówię, no dobra, no to kurwa, jak on się buja, nie? No to ja też muszę jakoś wyznać, że ta muzyka mi się podoba. W sumie mi się nie podobała. Ale w każdym razie zacząłem się, kurwa, wiesz, z nim bujać do tej muzyki, jakbyśmy jechali samochodem, nie? I wiesz, on mi tam zaczyna opowiadać, kurwa, no wiesz, bo jak ja czasami sobie jadę po autobanie, ja mówię, no wiem, wiem, to czasami też se puszczam i wtedy muszę szybko jeździć.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the
No wiem, o co panu chodzi, mówię, jasna sprawa, stary, wiesz, 100%, totalnie, kurwa, wiesz, wiem, o co chodzi, nie?
Deja vu.
I najgorsze w tym to było, że on naprawdę był wielkim fanem i wiesz, nie przesłuchaliśmy jednej piosenki, dwóch czy trzech, tylko chyba przesłuchaliśmy kurwa cały album, nie? I podczas tego ja oczywiście musiałem dalej się bujać jak pierdolony rezus, żeby, wiesz, wtopić się w ludzkość, nie? Wiesz, to jest tak jak w Detroit Become Human, masz tego questa, kurwa, nie? Po prostu, wiesz, zlewaj się z otoczeniem i to byłem do tego w tej chwili po prostu, bo nie mogłem robić inaczej, nie? Bo jakby nie wiem, co, nie chciałem, żeby mu przykro było, to jest to, nawet nie, że nie chciałem być jakimś chujem, czy nie chciałem być jakiś niemiły, czy whatever, ale wiesz, to był taki stary typek, nie? I wiesz, no wyobraź sobie, że robisz na przykład twojego, że robisz smutno twojej babci, nie? To jest coś takiego, czego się nie robi. Ja na przykład lubię być chuj, lubię czasami Znęcać się nad ludźmi, ale no nie nad starszymi, bo to jest coś innego, nie? Jakby tak już nie tego, więc przesłuchaliśmy ten cały album i on mi tam cały czas opowiadał o tym, jaka ta muzyka jest świetna, ja oczywiście przytakiwałem, nie? I wyszedłem od nich tego dnia z domu i nie wróciłem już nigdy. <laughs> Niestety. Ponieważ nie wiedziałem, kurwa, jak się pokazać z prostą twarzą, nie? Tak TBH, bo miałem wrażenie, że on mnie wyczuł, że wiedział, że ja tylko udaję, bo to nie było jakby. Bardziej by mnie to interesowało, gdyby on mi tam powiedział, wiesz, jakąś taką historyjkę by mi opowiedział, nie? Jakbym wszedł do niego, kurwa, na historyjkę, to może byłoby lepiej. Bo nie wiem, powiedziałby mi, no, że wiesz, mój syn robił ten track, jak ćpał ten crack i ruchał tą dziwkę, ja bym wtedy, wiesz, jak powiedział po prostu mi taki backstory do tego, co się kiedyś działo, nie? A w sumie on mi nic nie powiedział, nie dowiedziałem się nic na temat jego syna i tego, jak tam robi tą muzykę, tylko dowiedziałem się, że trochę basem napierdala. I to było w sumie, mówię, to była taka bardzo chujowa muzyka, to było tak, jak pobierasz z internetu jakiś kurwa bass sample, nie? I tak wrzucasz no na repeat, kurwa, z 15 minut. I to było coś takiego, like actually, nie? Po prostu takie napierdalanie basem, takie wiesz, takie i to była taka muzyka, nie? Bez żadnego kurwa, nie wiem, czy to jest muzyka, to jest kurwa, to jest sranie kurwa na ekranie, <laughs> like no joke, nie? I jakby macie tą muzykę na YouTubie, tylko 8D, czy te 15D, czy ten jakiś trap house, czy ten jakiś kurwa car music, czy coś takiego, nie? Wiesz, spoko sprawa, może być. No nie jest to najlepsza muzyka, ale może być. I to było 10 razy lepsze od muzyki tego pseudosyna. Bo nie wiem, to było chujowe po prostu. I najgorsze było to, że później ten jego syn zawsze jak przyjeżdżał do niego w odwiedziny, nie? To był taki totalnie taki człowiek, wiesz, po którym byś się nie spodziewał, że on takie chujstwo robi w życiu, nie? Bo był taki totalnie poukładany, wiesz, oczywiście jego ojczulek mu tam cyknął jakiegoś Mercedesa, żeby, wiesz, powaga plus 500, nie? Więc wyglądał tak, no, jak porządny człowiek, nie? I nagle mi tu kurwa pokazuje ten ziomek, że kurwa robi jakiś dubstep, nie? I nie wiem, o co chodzi, nie? I że mówił mi w ogóle, że jest kurwa bardzo znanym producentem muzycznym, nie? Nie wiem, kto go kurwa znał, chyba z Intraf Brother go kurwa wzięli, bo tak poza tym tego chyba nikt nie słyszał, nie?
Yes.
I nie wiem, czy to się jakoś nadaje na YouTube'a, ale ufam moim edytorom, że dadzą sobie z tym radę, więc.